Witam wszystkich, ja jestem yoshimo69, a dokładnie Szwejk, i dzisiaj jest ze mną...
Jumper.
I dzisiaj chcielibyśmy wam przedstawić magiczną kanapę, na której można usiąść. To jest akurat to, na czym siedzę. Przedstawię wam teraz jak budowę tego urządzenia. Co nam będzie potrzebne. Będą nam potrzebne wszystkie rzeczy, które tu widzicie. Znaczy, cegłę i półpłytkę możemy zastąpić czym chcemy. Na przykład drewnem lub czymkolwiek. Dirt potrzebny nam będzie do tego, bo się najszybciej niszczy. I poza tym już tyle tutaj już o tym, co ja myślę na temat tego. Teraz budujemy w ten sposób z cegieł albo z drewna, z czego tam sobie wybieracie. Półpłytki kładziemy na górze. Następnie kładziemy blok trawy nad tym. Pistony musimy pamiętać, aby były skierowane w dół. Potem pod pistonami kładziemy znowu półpłytki. Pod środkową półpłytką kładziemy łódkę i zapalamy pistony. Jak widzimy, łódka wbiła się razem z półpłytkami w ziemię. Niszczymy to teraz wszystko. I delikatnie wpychamy łódkę do środka. Efekt? No, akurat łódka trochę wystaje. Ale po prostu, o, dobra, dzięki. I taki mamy tego efekt. Możemy ozdobić ją jak chcemy, nie wiem, na przykład przez jakieś pochodnie tutaj i tak dalej, itp. Dobra, dziękuję za uwagę, do zobaczenia w następnym poradniku Minecraft.
To cześć.